Dobry wieczór. Z tej strony Sławek Grochowina. Chcę dzisiaj zaprosić Państwa na rozważania na temat firmy NaturDay. Co to jest za przedsięwzięcie i dlaczego warto przynajmniej zastanowić się i sprawdzić, czy jest tutaj coś dla każdego z nas. Firma NaturDay jest polskim przedsięwzięciem, jest to spółka akcyjna z siedzibą w miejscowości Kalety. Jest to rejon Górnego Śląska, powiat Tarnowskie Góry, ziemia lubliniecka. Siedziba firmy jest akurat w zielonych terenach nad zalewem, jeziorem i tam również powstaje nasz pełny ośrodek zdrowia. Natomiast jeżeli chodzi o przedsięwzięcie, NaturDay jest odpowiedzią na braki dobrej jakości produktów na rynku. W związku z tym firma NaturDay postawiła sobie za takie nadrzędne zadanie stworzyć ponadprzeciętną linię produktów, w których nie ma żadnych chemicznych komponentów typu stearynian magnezu, dwutlenek tytanu, gdzie nie będzie wypełniaczy 100% naturalnych, takich jak mąka, skrobia czy odpady buraczane. Jak zdajecie sobie sprawę Państwo, mąka jest produktem w 100% naturalnym i nikt nie okłamuje Was, mówiąc, że ma w ofercie produkty 100% naturalne. Natomiast na mąkę to sobie kupię taniej w każdym sklepie spożywczym. Co więcej, firmy się posuwają już do takich pomysłów, że 60, 70, nawet 74% w kapsułce to jest właśnie mąka, skrobia lub jakiś odpad buraczany. W związku z tym chciałbym, żebyście się Państwo przyjrzeli troszeczkę innym okiem, czym może być dobra konkurencja, dobre rozwiązanie. Ostatnio też takie mamy spotkania, rozmowy, gdzie ktoś prosi o dobranie suplementacji, po czym wybiera dużo tańszą ofertę. Przykład nawet dnia wczorajszego. I mogę powiedzieć tak, no ktoś decyduje się na dobry produkt. Akurat nie mogę tutaj złego słowa powiedzieć o tym, bo jest faktycznie dobra kompozycja. Składniki naturalne. Problem tylko i wyłącznie polega na tym, że tam nie ma żadnego ekstraktu. Monoskładowy produkt jednej rośliny, w związku z powyższym produkt w ofercie za 50 zł powoduje to, że jeżeli przyjrzymy się firmie NaturDay, gdzie tutaj mam ekstrakty 10 do 1, czyli użyto dziesięciokrotnego zagęszczenia składnika, to muszę w tym momencie z dziesięciokrotną dawkę przyjąć zwykłego produktu i ta cena 50 zł powoduje razy 10 500 zł. No co każdy z nas musi sobie sam odpowiedzieć, czy jest to na pewno aż tak tania oferta na rynku. Czy warto w tym momencie sięgać po tanie rzeczy? Pytanie, czy w ogóle ciebie stać na to, żeby kupować tanie rzeczy. Robisz to dla swojego zdrowia. W związku z powyższym też musisz zwrócić uwagę na coś takiego, że firma NaturDay swoje produkty zamyka w kapsułkach z fikocyjaniną ze spiruliny, czyli masz tutaj kapsułkę spirulinową, a więc nie musisz kupować specjalnie spiruliny, żeby znowu zadbać bardziej o swoje zdrowie.
Tu masz to właśnie w kapsułkach. Mamy kilka produktów w kapsułkach chlorofilowych, natomiast większość jest, duża, duża, znaczna większość jest w kapsułkach spirulinowych. Firma NaturDay to są również syropy. Syropy, gdzie konserwantem jest kwas sorbowy pochodzący z rozmarynu. W związku z tym to jest taki stabilizator. Tam występują właśnie kwasy sorbowe, w tym właśnie rozmarynie. Co więcej, mamy produkty liposomalne, mamy produkty również w formie sypkiej, również też i w formie liposomalnej sypkie. Mamy kurację probiotyczną Opti Probio, to jest synbiotyk, gdzie jest 18 szczepów bakterii probiotycznych, 450 miliardów kolonii probiotycznych właśnie w jednej dawce. Jest to na dzień dzisiejszy nieporównywalne z niczym na rynku. Co więcej, w tym produkcie jest również dołożony prebiotyk, dołożone są witaminy grupy B, jest selen, cynk oraz błonnik witalny z otłuszczonego lnu, czyli taki bardzo mocno kompleksowy produkt. I nawet jeżeli osoba chciałaby co drugą dobę brać połowę dawki, to i tak wielokrotnie więcej da dla organizmu niż jakikolwiek inny produkt będący na rynku. I teraz czym jest firma NaturDay? Z NaturDay stać Ciebie na więcej. Natomiast my żeśmy przy tym wszystkim stworzyli również swoisty biznes. Dlaczego? No zwróć uwagę, rozmawiamy o zdrowiu i teraz rozmawiamy też o finansach. To są takie dwa aspekty życia, które cały czas nam towarzyszą od pierwszych dni do ostatnich, gdzie zawsze chcemy być zdrowi. Ale te finanse mogą być też zdrowe. Co to oznacza? Przekazujemy informacje o firmie etycznej, gdzie twój rozmówca może mieć w tej samej cenie produkty, ale dzięki temu, co jaki żeśmy dali jeszcze system, to może do 70% ceny klubowej sobie zrabatować. Bardzo etyczne zajęcie, czyli możemy mieć bardzo etyczne finanse. Co więcej, ten biznes oparliśmy o relacje, czyli o rodzinę, przyjaciół, znajomych. Relacje to jest coś, co nam też towarzyszy. My lubimy naprawdę jako człowiek, istota stadna, być w jakimś tam centrum uwagi, rozmawiać z ludźmi, spotykać się z tymi ludźmi, porozmawiać, pośmiać się. Tutaj można budować wieloletnie przyjaźnie, wieloletnie znajomości w oparciu o właśnie zadbanie o swoje zdrowie, zarabiając przy tym. Zapewniamy świetny rozwój osobisty. Tutaj naprawdę coraz więcej systemów szkoleń jest, dopinamy kolejne tematy odnośnie systemu szkoleń. Będzie się naprawdę dużo z tą firmą działo. Teraz tak, jeżeli my popatrzymy na coś takiego jak sukces, bo każdy z nas w życiu też szuka sposobu na to, żeby jakiś sukces osiągnąć. Każdy z nas czym innym będzie określał definicję sukcesu, bo dla jednego będzie na przykład jakieś stanowisko, Dla kogoś innego będzie, nie wiem, wymarzony dom, dla kogoś innego talerz ciepłej zupy. Natomiast nie zmienia faktu, że to wszystko możesz pospinać i sobie w tę definicję sukcesu samemu opracować. To wszystko również wpływa na nasz styl życia. Ty możesz mieć czas na ważne rzeczy, na swoje hobby, podróże, na rodzinę, na to, żeby odpocząć, zadbać o swoje zdrowie całkowicie. Natomiast jeżeli będziesz chciał, będziesz chciała dużo poważniej się zaangażować w markę NaturDay, możesz to potraktować jako swoistą misję. Misję, gdzie niesiesz naprawdę ludziom zdrowie. I teraz tym wszystkim, jeżeli tylko i wyłącznie byś chciał się skupić na kilku, tylko i wyłącznie powiedzmy na jakichś trzech obszarach, załóżmy zdrowie, relacje, hobby, być może już warto koło tego pochodzić. Jeżeli to są finanse, rozwój osobisty, styl życia, być może warto koło tego już pochodzić. Wybierz sobie obszary, które są tobie bliskie, które chciałbyś realizować, przeanalizuj. Przeanalizuj tą ofertę, po prostu podejmij decyzję. Jest to polska firma z własną produkcją. To jest bardzo istotne. Tutaj nie ma, słuchajcie, pośredników, gdzie 5 pośredników musi zarobić na tym, żeby towar wyszedł od producenta do końcowego klienta. Firma cały daje swój know-how i patenty. Ciebie nie musi interesować nic w dokładnym tego słowa znaczeniu, bo nie musisz znać się na tym, jakie urzędy potrzebują formalności spełnić ze strony akurat tutaj firmy. Muszą być spełnione warunki, patenty, zastrzeżone jakieś receptury, jaką całą logistykę musi być przeprowadzona, jeżeli chodzi o tą właśnie papierologię, bo to wszystko firma bierze na siebie. Tu jest szybka decyzyjność. Przykład z życia wzięty właśnie, to co się działo 2 lata temu, firma w krótkim czasie opracowała, wprowadziła do dystrybucji bardzo silny produkt wspomagający odporność organizmu. Jeżeli jest konieczność, a potrzeby rynku są, znamy wszyscy jakie, to firma również wprowadza kolejne produkty do testowania, receptury zastrzeżone oczywiście, wszystkie badania, certyfikuje to wszystko i całą procedurę wdrożeniową wprowadza w życie. To jest zarząd z pasją, to jest też wsparcie ekspertów, ludzi z bardzo dużym doświadczeniem, ludzi, którzy to wszystko traktują jako misję. Ale czym wszystkim jest też to, że mamy cały tak zwany smart system, czyli niezbędne i wysokojakościowo produkty, rekomendacyjny model dystrybucji, kompleksowe narzędzia do realizacji potrzeb i celów. Tutaj masz szkolenia, cały system edukacji, masz hybrydowy system finansowania. Tutaj masz też taki plan marketingowy, gdzie każdy z nas może w każdej chwili awansować na jakiegoś kierownika czy dyrektora. Jeżeli jesteś pracownikiem korporacyjnym, pracownikiem etatowym, zastanów się, jakie masz realne szanse na to, żeby zostać dyrektorem tej firmy. Tutaj to możesz osiągnąć w rok, 2, 3. Kwestia tylko i wyłącznie, w jaki sposób będziesz do tego podchodził, podchodziła.
Czym teraz jest ta firma NaturDay i dlaczego tyle o tym zdrowiu rozmawiamy? Zwróć uwagę, co się dzieje z naszym środowiskiem, choroby cywilizacyjne, to wszystko nam towarzyszy każdego dnia. Ile znasz osób, które ma nadciśnienie, problemy ze snem, jakiś cholesterol, oczywiście ten zły, zaburzenie z układu pokarmowego, toksyny w organizmie, brak na przykład magnezu, stres antyoksydacyjny, tak zwany smog elektromagnetyczny, no to wszystko my po prostu słyszymy każdego dnia, ale również firma NaturDay to nie tylko są choroby cywilizacyjne, bo my poszliśmy przede wszystkim w suplementację, czyli taką obronę organizmu poprzez uzupełnianie niedoborów składników odżywczych, a jednocześnie oczyszczanie organizmu. To tutaj mamy też również produkty na oczyszczanie narządów, całe kuracje kierunkowe, jak i również programy. Ale firma NaturDay to również fitokosmetyka. Co więcej, jeżeli już popatrzymy na jakość produktową, to zwróć uwagę, że siła jest ekstraktu 10 do 1, czyli to, o czym powiedziałem na starcie, dziesięciokrotnie wyższe ekstrakty niż to, co jest na rynku. Powtarzam, wczoraj miałem bardzo ciekawą rozmowę, osoba mi zarzeka się, że ma produkty wysokoekstraktowe, wszystko fajnie, proszę o skład INCI, ale na zasadzie, że jeżeli jest oznaczone to DER i ten symbol tam powiedzmy DER, po którym jest 1,6 do 1, 5 do 1, 10 do 1, 100 do 1. Osoba mówi, że nie mają obowiązku tego podawać. No szanowni Państwo, jeżeli by firma miała wysokoekstraktowy produkt, to by się tym chwaliła na lewo i prawo. To jest dosłownie tak, jak kura zniesie jajko, co robi? Gdacze. No po prostu się wszystkim chwali, że ma coś fajnego. W związku z powyższym firmy, jeżeli sobie pozwolą na tak wysoką jakość produktową, to w tym momencie ogłaszają to wszem i wobec i piszą wszędzie czarno na białym, jakie mają ekstrakty. I teraz muszę Wam też powiedzieć taką rzecz. Jeżeli my mamy te 10 do 1, to się okazuje, że jeżeli się już znalazła firma, która też prowadziła ekstrakty 10 do 1, to ma na przykład 5 składników, gdzie jest po 20, 25, 30 mg. Tutaj masz nawet 100 mg, 130 mg. Więc jest 3-4-krotnie wyższa zawartość składników biologicznie aktywnych, w dodatku zamknięta w kapsułce z fikocyjaniną ze spiruliny. Ale jeżeli popatrzymy, że tutaj są również inne ekstrakty, bo jest i 25 do 1, 28 do 1, 100 do 1, 35 do 1, owszem, mamy też 1,6 do 1. Natomiast nie zmienia faktu, że praktycznie wszystko mamy 10 do 1, mamy 35 do 1, 28 do 1, 25 do 1, 100, 120 do 1. Czyli średnio, jeżeli ja podaję 10 do 1, no to słuchajcie, podajemy to i tak z przymrużeniem oka, bo wiemy, że mamy wyższe zawartości tych składników biologicznie aktywnych. Co to oznacza? Powtarzam, dziesięciokrotnie użyte zagęszczenie produktu powoduje, że jeżeli kupuję produkt bezekstraktowy, muszę kupić 10 takich produktów, czyli cena idzie razy 10. Co więcej, w przypadku na przykład firmy NaturDay w kapsułkach mamy po 7, 8, 13 roślin. Odpowiedz sobie już sam, jaka jest różnica, gdzie firmy zachowują praktycznie tą samą masę kapsułki, a mają 1/3, 1/4 składników biologicznie aktywnych. Masa się musi zgadzać końcowa, więc pozostawiam to do przemyślenia indywidualnego. Firma NaturDay to również rada naukowa. To są ludzie również świata medycyny, bo firma NaturDay to jest również nadzór farmaceutyczny, bo fitoterapia wbrew pozorom <clears throat> jest tak, że sporo roślin ma wyłączenia, ma przeciwwskazania, wchodzą w interakcję z lekami. Więc to nie jest tak, że jesteśmy kartelem farmakologicznym. Nie, my jesteśmy po prostu firmą zewnętrzną, niezwiązaną z kartelem farmakologicznym, ale nadzór nad nami mają również uczelnie, naukowcy i cała armia osób kompetentnych, tak żeby właśnie nie zrobić ludziom krzywdy, żeby te produkty były jak najwyższej jakości, a jeżeli są przeciwwskazania, to żeby po prostu każdy o tym wiedział. Czyli też firma przykłada uwagę, nie na zasadzie namieszać coś, sprzedać i po prostu aby się kasa zgadzała. Nie, to ma iść jak najwyższej jakości do ludzi, ale to ma być wszystko po prostu jak najbardziej pospinane etycznie. I teraz w jakich obszarach działa firma NaturDay? To są fitosuplementy, fitoterapie, to są o udokumentowanym działaniu produkty lecznicze. Tylko i wyłącznie takich komponentów firma NaturDay używa. Są fitosuplementy dla dzieci. Tutaj już mamy drażetki do ssania, produkt probiotyczny z witaminą D3 od 3. roku życia. Mamy Oleum Forte IQ omega 3 z omegą 7, również z ekstraktem z kiełków pszenicy, gdzie w tym momencie ten produkt jest od 8 roku życia. Jest to tran, ale pozbawiony omega 6, pozbawiony omega 9 i całe szczęście. Natomiast badania toksykologiczne pokazują, że to jest bardzo czystej klasy produkt, w dodatku stabilizowany rozmarynem, już o którym rozmawialiśmy, i co więcej, jest aromat wiśniowo-cytrynowy. Bardzo dobry w smaku produkt. Ale mamy też, szanowni państwo, olejki CBD. To jest full spectrum. Full spectrum oznacza, że jest tutaj 100 kannaboidów, 500 składników biologicznie aktywnych. Wszystko jest wyprodukowane w nadkrytycznym CO2, zamknięte hermetycznie, nie nakładane jakąś tam pipetą, gdzie powietrze dostaje się i się wszystko utleniać może, tylko jest hermetycznie zamknięty produkt. I co więcej, mamy trzy różne rodzaje, klasik, czysty, czyli całkowicie taki, jaki produkt uzyskujemy finalnie. I ten produkt został wzbogacony o melatoninę z aromatem mięty. To jest już w tym momencie dla osób, które mają problemy ze snem.
Ale również uzyskaliśmy produkt trzeci, tak zwany Power. Jest on z ashwagandą o smaku pomarańczowym. O smaku, co nie oznacza, że tam jest wciśnięty sok pomarańczowy, tylko jest to naturalny aromat, a to jest zupełnie co innego. To jest po prostu w aromaterapii się używa takich specjalnych olejków i to jest w ten sposób zrobione. Ashwagandha jest silnym adaptogenem i tutaj jest ekstrakt 25 do 1. <clears throat> Co więcej, mamy całe linie kierunkowe. To są detoksu, czyli takie programy odnowy zdrowia, ale mamy linie odchudzające Slim oraz Model. Mamy formę liposomalną w produktach, to jest też kluczowe. Jeżeli też zwrócimy uwagę na taki produkt jak magnez, mamy trzy formy magnezu zamknięte w specjalnej kapsułce, tak zwanej KPMC, która dopiero uwalnia zawartość składników w jelitach. <clears throat> Ten produkt jest też wzbogacony o cynk, ale i również witaminę B6 i D3. A oczywiście kapsułka z fikocyjaniną. Mamy produkty dedykowane dla sportowców, mamy suplementację dla zwierząt. I teraz, jeżeli to wszystko zaczniesz po prostu sobie składać, to zwrócisz uwagę, że tu jest bardzo duże portfolio. Jest naprawdę co sobie wybrać. Tutaj mamy pastę do zębów specjalistyczną, oczywiście bez fluoru, ale pasta herbal do codziennego użytkowania, pasta z węglem aktywnym, która jest i przeciwbakteryjna, i wybielająca. Mamy szampony. Szampon jeden jest do codziennej pielęgnacji ziołowy, drugi jest akurat przeciwłupieżowy, klasy dermokosmetycznej. Mamy bardzo ciekawy dezodorant w formie rolonu. Jest on na bazie CBD, jest to forma liposomalna i tam jest 16 roślin leczniczych. Ale mamy również kremy liposomalne na bazie CBD. Mamy serum kolagenowe, gdzie jest 5 rodzajów skór rybich, ale również dołożony jest kwas hialuronowy oraz ekstrakty roślinne. I teraz ty możesz znaleźć tutaj swoją taką misję, bo pomaganie innym w rozwiązywaniu problemów i spełnianiu ich marzeń może stać się twoją taką misją życiową. Ty buduj razem z NaturDay społeczność zdrowych, szczęśliwych, bogatych ludzi. Tutaj osoby mogą zarabiać na tym, że są klientami firmy. Zwróć uwagę. Jeżeli też pójdziesz, kupisz tani sobie produkt, będziesz fajnie, no okej, lepiej dać organizmowi coś niż nic, tak możesz do tego podchodzić, ale zawsze będziesz płacić te 50 zł za ten produkt, a tutaj może się okazać tak, że firma tobie zapłaci nawet kilka tysięcy złotych za to, że korzystasz z tych produktów. Skąd to się bierze? No wynika to z pracy, no tutaj musisz dać coś od siebie, ale to wytłumaczę w drugiej części tego naszego dzisiejszego spotkania. Teraz popatrz, prosty system poleceń, to jest system rekomendacji. Tutaj nie mamy czegoś takiego jak klasyczną reklamę, hurtownię i sklep detaliczny, który musi utrzymać pracownika, który musi utrzymać lokal, zapłacić czynsz, podatki, ogrzewanie, prąd i tak dalej.
Całość oparliśmy o partnerski sklep internetowy. W związku z powyższym nie mamy tych wysokich kosztów końcowych, gdzie 80% ceny pobiera właśnie reklama, hurt i detal, tylko daliśmy 58% w plan finansowy wynagrodzenia osób, które przyczyniają się do tworzenia tego rynku. Dzięki temu też mogliśmy obniżyć cenę końcową produktu, pozbawiając właśnie, załóżmy, nie wiem, telewizję czy radio odnośnie daniny za reklamę. Firma NaturDay to jest 12 bonusów finansowych. Umówmy się, że jeżeli będzie Ciebie temat interesować, to skontaktuj się ze mną lub z osobą, która zaprosiła Ciebie na dzisiejsze spotkanie, tak abyś mógł, mogła przyjrzeć się dokładnie, w jaki sposób tutaj można zarabiać. Powtarzam, 12 bonusów finansowych. Każdy znajdzie tutaj dla siebie sposób na to, żeby z którejś z tych premii korzystać i generować dodatkowe dochody. Gwarantujemy Tobie cały system wsparcia, zarówno produktowy, jak i biznesowy. Produktowy to jest rada naukowa, wykłady ekspertów. Tutaj to się odbywa cyklicznie w poniedziałek o godzinie 20 webinar ekspercki i ten materiał ma zawsze w pamięci w naszym archiwum w zakładce edukacja. W każdej chwili możesz do tego sięgnąć. Mamy również oczywiście konsultacje. Tutaj też możesz skorzystać z tych konsultacji. One są do Twojej dyspozycji. Masz również coś takiego jak wyszukiwarkę, ale i takie coś jak katalogi, które są zarówno w wersji online, elektronicznej, jak i również w wersji analogowej, czyli takiej papierowej. Masz artykuły na blogu. Natomiast jeżeli chodzi o system wsparcia biznesowego, no to przede wszystkim osoba, która Ciebie zaprosiła do biznesu, ale masz radę liderską, masz webinary, masz szkolenia internetowe, masz szkolenia stacjonarne. Też przygotowujemy akurat szkolenie takie, także bądź na bieżąco z informacjami. Przygotowujemy również warsztaty, masz materiały i drukowane, masz bardzo dużo materiałów wsparcia na grupie technicznej swojej linii sponsorowania. Korzystaj z tych narzędzi, one są do Twojej dyspozycji 24 godziny na dobę. W firmie NaturDay jest autorski plan marketingowy, plan kariery, ścieżka kariery dająca po prostu dodatkowe dochody. Tutaj na tym slajdzie masz tylko i wyłącznie omówione ogólnie zarys uśrednione dochody, co nie oznacza, że jeżeli jesteś jakimś tam kierownikiem, masz 3000 zł, to już to jest sztywna rama. Nie, to może być i 9000 zł. Wszystko zależy od tego, w jaki sposób chcesz sobie wykorzystać premię, a jest tutaj ich 12, 12 bonusów finansowych i wszystko zależy od tego, w jaki sposób to sobie poukładasz. Także to są takie uśrednione dochody w oparciu tylko i wyłącznie o jedną premię generacyjną. A wierz mi, że jeżeli osoba zaczyna już iść tą ścieżką kariery, zaczynają się dużo poważniejsze dochody, bo jest, powtarzam, tych bonusów 12. Teraz całość oparliśmy o specjalizowany sklep internetowy. Co to oznacza? Firma NaturDay bierze na siebie koszt utrzymania tego sklepu, czyli serwer, domenę, magazyn, osoby, które to wszystko spinają łącznie z wysyłką. Ty masz swój numer ID przy nazwie macierzystej firmy NaturDay. Dzięki temu możesz co zrobić? Przekazać dalej wszystkie informacje. I teraz prostota tworzenia sieci to jest tylko i wyłącznie przekazanie informacji na temat produktów firmy NaturDay. Czyli co robisz? Przekazujesz tą informację, ale co więcej, ty jesteś też takim łącznikiem, żeby przekazać informację, że będzie webinar, będzie szkolenie, że możesz tutaj coś zrobić, coś pokazać, zaprosić kogoś. Ktoś też tłumaczy i masz tych webinarów w sumie kilka w tygodniu, w związku z powyższym jest z kim, gdzie po prostu kogo przekierować, ale również indywidualne Zoomy. Także no tutaj masz bardzo duży szereg zasób możliwości, żeby pracować. Kolejne slajdy to są omówienia premii, ale jeżeli będziesz zainteresowany, umówmy się na indywidualną rozmowę. Również możesz skorzystać z czegoś takiego jak premia samochodowa. Co to oznacza? Że możesz mieć od firmy dodatkowe pieniądze za to tylko i wyłącznie, że masz budowany rynek konsumencki. Firma na swój koszt bierze auto i daje tobie w użytkowanie. Zastanów się, czy to jest dobre rozwiązanie, czy nie. Jest coś takiego jak premia wycieczkowa, czyli możesz pojechać na wycieczkę na koszt firmy, zaoszczędzając swoje pieniądze na coś innego. Stworzyliśmy biznes w oparciu o tak zwaną niską kwalifikację na własny użytek, czyli tylko i wyłącznie robisz zakupy na użytek własny, czyli jakaś pasta do zębów, szampon, dezodorant, jakiś krem, jakiś tonik, płyn micelarny, być może jakiś magnes, być może jakiś produkt regenerujący stawy. Masz naprawdę co wybrać z 70 produktów firmy NaturDay. I teraz twoje wirtualne biuro to jest tylko i wyłącznie to, co właśnie potrzebujesz, żeby mieć dostęp do wszystkich plików, do informacji, kto jakie zamówienie zrobił, na ile punktów, co po prostu jest. Bo my się posługujemy tutaj wartością punktową. Różne waty są na różne produkty, w związku z tym nie jesteśmy w stanie ujednolicić tego systemu, więc wszystko żeśmy wypunktowali, punkty są dopiero przeliczane na złotówki. W związku z powyższym masz wszystko jasno określone, ale w tym momencie w Twoim wirtualnym biurze, w tak zwanym dashboardzie, masz wszystko przeliczone już na złotówki. Czyli jeżeli również informacja od Ciebie poszła na rynek międzynarodowy, to nie masz tutaj bałaganu pod tytułem tutaj w złotówkach, tu w koronach szwedzkich, tu w koronach czeskich, tam w euro, tam w dolarach. Nie, masz po prostu wszystko przeliczone już na złotówki. I teraz, żeby rozpocząć współpracę z firmą NaturDay, masz do wyboru dwa takie warianty. Możesz być klientem preferowanym, który ma 10% rabatu plus 10% na cashback w formie następnego zamówienia.
Czyli to jest taka twoja przygoda, z której zawsze możesz w każdej chwili przejść właśnie na tego partnera biznesowego. Czyli już tutaj zaczynasz swoją przygodę z firmą NaturDay. Ale jeżeli decydujesz się na współpracę, to jako partner biznesowy zakup jednego z czterech pakietów biznesowych, który upoważnia Ciebie w tym momencie do odbioru 12 premii, prawa do dostępu do 12 bonusów finansowych. Bo oczywiście to nie jest tak, że się zapiszesz do biznesu i masz od razu 12 bonusów finansowych, które Ci zasilą konto. Tu będzie trzeba na to popracować, to nie jest tak. Natomiast nie zmienia faktu, że pakiet biznesowy to jest umowna nazwa, gdzie ty wybierasz sobie produkty, które potrzebujesz. Czyli konkretnie potrzebujesz, nie wiem, pastę do zębów, szampon, dezodorant, jakiś krem, płyn micelarny, jakiś magnes, czy po prostu omegę, czy jakiś termogenik, no to sobie w tym momencie kompletujesz według własnego uznania taki pakiet i zaczynasz przygodę z firmą. Jeżeli podejmujesz już tą decyzję, to twój pierwszy krok to jest rejestracja w systemie NaturDay, wybór od konkretnego pakietu, pierwsze kroki, czyli trening z osobą, która ciebie zaprosiła do tego biznesu i budujesz społeczność. Zaczynasz być lojalnym prosumentem. Co to oznacza prosument? No to jest właśnie ktoś, kto ma swój biznes, swój sklep. Czysto teoretycznie jesteś właścicielem piekarni. Gdzie kupujesz chleb? U siebie czy po drodze idąc do domu u konkurencji? To jest właśnie prosument. My promujemy swój własny sklep. I teraz jeżeli promujesz zdrowy styl życia i wolną przedsiębiorczość, to wspierasz swoich partnerów biznesowych. Pamiętaj, firma NaturDay to jest polska marka zarejestrowana w Polsce. W związku z powyższym również wypłacane są z tego różnego rodzaju, z podatków oczywiście, wypłacane są różnego rodzaju świadczenia, które zostają tutaj w kraju, a to napędza PKB. Teraz, jeżeli podejmujesz decyzję, to możesz dołączyć do zespołu i skorzystać z profesjonalnego wsparcia. Włącz Smart System dla siebie. My zapraszamy Ciebie do zespołu. Z NaturDay stać Ciebie na więcej. Ja dziękuję Tobie za poświęcony czas. Życzę miłego wieczoru. Pozdrawiam.